Superinteligentna kosmiczna kaczka wylądowała na Ziemi, a ludzie postanowili zrobić z niej grilla, żeby sprawdzić, jak smakuje. Gotowy, żeby to zobaczyć? To zaczynajmy. Kaczor Howard to młody facet, a raczej kaczor, który mieszka na Duckworld. To planeta podobna do Ziemi, ale jak się domyślasz, zamieszkują ją wyłącznie kaczki. Jednak wyglądają i zachowują się dokładnie jak prawdziwi ludzie. Howard wraca z pracy do domu, ogląda telewizję, a potem czyta magazyn Playduck. Nagle jego fotel zaczyna gwałtownie się trząść. Wygląda to jak trzęsienie ziemi. Fotel z Howardem w środku unosi się i rozwala wszystko dookoła. Pozostałe kaczki są zszokowane, ale nie mogą nic zrobić, by pomóc biedakowi. Howard wylatuje prosto w kosmos. Zostaje wciągnięty w jakiś wir i przeniesiony do naszej galaktyki. Ląduje na Ziemi. Nasz bohater zostaje otoczony przez grupę dziwnie ubranych młodych ludzi. Łapią go i wciągają do nocnego klubu. Ochroniarz jest przekonany, że to dziecko w kostiumie kaczki i wyrzuca go na ulicę. Howard ląduje u stóp bezdomnej kobiety i próbuje ukryć się w alejce, ale przypadkiem śmiertelnie przeraża zakochaną parę. Potem nasz bohater musi uciekać przed grupą motocyklowych wykolejeńców i schować się przed nimi w śmietniku. Okazuje się, że Howard trafił do Ameryki i jest mniej więcej rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. Po koncercie paru oprychów atakuje młodą, rockową wokalistkę. Zaczepiają ją przy śmietniku, w którym ukrywa się Howard. Nasz bohater postanawia uratować biedną dziewczynę, wyskakuje z kontenera i używa swojego stylu walki Quack Fu, by pokonać bandytów. Dziewczyna aktywnie pomaga Howardowi rozprawić się z łobuzami. Oprychy uciekają w popłochu, a wokalistka wpatruje się w szoku w gadającą kaczkę. Dziewczyna już ma wracać do domu, ale Howard wygląda na tak samotnego i nieszczęśliwego, że robi się jej go żal. Zaprasza naszego bohatera do swojego mieszkania i pozwala mu przenocować. Ma na imię Beverly, gra w zespole rockowym Sherry Bomb i nie znosi swojego chciwego menadżera. Życzliwa młoda kobieta proponuje Howardowi mleko, ale to, czego on naprawdę potrzebuje, to piwo. Gdy nasz bohater siada w fotelu, ten znowu zaczyna się trząść. Howard dostaje przez to niezłego stracha. Opowiada Beverly o swojej planecie, Duckworld. Ten kaczor marzył o zostaniu muzykiem, ale pracuje jako menadżer do spraw reklamy. Wykończony, Howard zasypia bardzo szybko. Beverly zauważa portfel z dokumentami, kartami bankowymi i zdjęciami Howarda. Są tam nawet kaczodolary. Następnego dnia Beverly zabiera Howarda taksówką do swojego przyjaciela naukowca. Żeby kierowca nie zauważył niczego dziwnego, ukrywa naszego bohatera w worku na śmieci i w ten sposób wnosi go do biura młodego badacza o imieniu Phil. Gdy widzi gadającą kaczkę, Phil wpada w ogromne podekscytowanie i chce dokładnie przebadać tego cudownego kaczora. Beverly ma nadzieję, że naukowiec pomoże Howardowi wrócić na swoją planetę. Niestety, nic z tego. Okazuje się, że Phil wcale nie jest naukowcem, a zwykłym woźnym.
Gdy Howard się o tym dowiaduje, bardzo się złości. Kłóci się z Beverly, odpędza ciekawskie dzieciaki i odmawia przyjęcia pomocy od swojej nowej przyjaciółki. Pogodzony z losem, godzi się z tym, że resztę życia spędzi na ziemi. Howard udaje się do urzędu pracy i prosi kierowniczkę o znalezienie mu zajęcia. Wredna kobieta jest przekonana, że to tylko leniwy człowiek w kostiumie kaczki i proponuje mu pracę sprzątacza w lokalnym, romantycznym spa. Dyrektor od razu zaczyna z niego drwić, a nasz główny bohater szybko rzuca tę robotę. Bezrobotny kaczor błąka się po mieście, ciągle będąc obiektem kpin. Dowiaduje się, że w mieście właśnie rozpoczął się sezon polowań na kaczki i jest przerażony tą informacją. Howard znajduje nocny klub, w którym występuje Beverly. Zauważa swoją przyjaciółkę na scenie i słyszy jej piękny głos. Śpiewa z rockowym zespołem Sherry Bomb, a publiczność szaleje na jej punkcie. Howard zauważa menadżera Beverly i dowiaduje się, że płaci jej bardzo mało, ponieważ odmówiła zostania jego dziewczyną. Kiedy to słyszy, nasz bohater żąda, by mężczyzna oddał Beverly wszystkie zarobione przez nią pieniądze. Howard zostaje rzucony na ladę baru i powalony na podłogę. Wstaje i kontratakuje. Menadżer chwyta Howarda i unosi nad nim nóż. Nasz bohater broni się i atakuje przeciwnika. Przerażony menadżer oddaje Howardowi wszystkie pieniądze zarobione przez zespół, a wściekły kaczor mówi, że każdy, kogo ugryzie, umrze na kosmiczną wściekliznę. Po występie zespół Cherry Bomb wraca do garderoby, a Howard do nich dołącza. Dziewczyny bardzo się cieszą na jego widok. Phil też się pojawia i przynosi wszystkim pizzę. Mówi Howardowi, że pracuje nad rozwiązaniem jego problemu i wyciąga pióro z jego ogona. Howard daje dziewczynom ich zarobione pieniądze i wraca z Beverly do domu. Wokalistka proponuje mu, by został nowym menadżerem ich zespołu. Zaczynają flirtować, a Beverly jest całkiem zdeterminowana, podczas gdy Howard jest bardzo przestraszony. Nie ma przecież doświadczenia z prawdziwymi dziewczynami, ale jest gotów zaryzykować. Niestety, naszej uroczej parze przerywa Phil i dwójka jego kolegów. Wyznają, że niedawno wynaleźli laserowy spektroskop i postanowili go przetestować. Naukowcy skierowali swoje urządzenie na planetę Howarda i przypadkowo ściągnęli go na Ziemię. To znaczy, że mogą odwrócić proces i odesłać Howarda z powrotem na Duckworld. Wszyscy bohaterowie natychmiast ruszają do laboratorium. Zaskakująco przy punkcie kontrolnym nie ma żadnych ochroniarzy. Przerażony i lekko opalony naukowiec biegnie im naprzeciw i mówi, że właśnie doszło do eksplozji. W centrum badawczym wybucha panika. Coś się pali, ludzie biegają, krzyczą i panikują. Wygląda na to, że laserowy spektroskop uległ awarii i działa teraz nieprzewidywalnie. Podczas ostatniego wybuchu w tajemniczy sposób zniknął naukowiec o imieniu Jennings. Badacze boją się, że w tej chwili mogli przypadkiem sprowadzić na Ziemię inną formę życia z odległych galaktyk.
Howard żąda od naukowców, by natychmiast odesłali go do domu. Pojawia się policja i uznaje to wszystko za jakiś żart. Próbują zdjąć z niego kostium kaczki, ale oczywiście im się nie udaje. Wtedy Howard zostaje uznany za nielegalnego kosmitę i aresztowany. Z pomocą Beverly nasz dzielny kaczor ucieka z komisariatu. Wracają do laboratorium i spotykają doktora Jenninga. Okazuje się, że ten człowiek jest opętany przez jakąś formę obcego życia, ale próbuje się jej oprzeć. Jennings, Beverly i Howard kradną samochód i opuszczają laboratorium. Ledwo unikają poważnego wypadku. Jennings skarży się, że w jego wnętrzu rośnie potwór. Nasi bohaterowie zatrzymują się w przydrożnej knajpie. Dziwni goście przyciągają zbyt wiele uwagi, no bo jak? Młoda, ładna kobieta, kaczor i facet z obłąkaną twarzą. Beverly prosi kelnerkę, żeby przyniosła im coś do jedzenia i piwo. Jennings mówi, że jest teraz mrocznym władcą wszechświata, który trafił na Ziemię dzięki pracy laserowego spektroskopu. Kelnerka przynosi Howardowi jajecznicę, a on jest przerażony. To tak, jakby jadł własne dzieci. Oczy Jenninga zaczynają świecić jasnym niebieskim światłem, niczym lasery, i wysadza musztardę oraz ketchup na ich stole. Naukowiec mówi, że ponownie aktywuje spektroskop i sprowadzi swoich przyjaciół, innych mrocznych władców, na Ziemię. Howard próbuje wyrwać mu klucz do spektroskopu, ale Jennings razi go prądem. Mimo to naszemu bohaterowi udaje się ukraść klucz. Do knajpy wchodzi grupa kierowców ciężarówek i zaczyna wyśmiewać Howarda. Kaczor nie pozwala się upokarzać i od razu wdaje się w bójkę. W lokalu wybucha chaos. Howard rozprawia się z łobuzami, ale inni klienci chwytają go i zaciągają do kuchni. Howard zostaje związany, kładą go na kuchennym stole i grożą tym, że zostanie zrobiony na grillu. Posypują go przyprawami, a kucharz unosi nad nim największy nóż. Beverly błaga szalonego Jenninga, by uratował Howarda. Jennings się zgadza. Naukowiec, a raczej mroczny władca wszechświata, niszczy knajpę swoimi laserowymi promieniami i podpala kuchnię. Ludzie wpadają w panikę i uciekają. Beverly i Howard też chcą uciec, ale Jennings im nie pozwala. Unosi Howarda w powietrze, zabiera mu klucz do spektroskopu, rzuca go na podłogę, a potem bierze Beverly i wychodzi z lokalu. Jennings potrzebuje jej ciała. Chodzi o to, że mroczni władcy nie mogą istnieć bez ludzkiego ciała. Z ust Jenninga wysuwa się bardzo długi jęzor, niczym wąż strażacki, i doładowuje się z akumulatora samochodu. Howard odzyskuje przytomność i próbuje dogonić Beverly, ale nie udaje mu się. Wtedy znajduje Phila. Chłopak został aresztowany za nielegalne eksperymenty w laboratorium. Uciekają przed policją i znajdują małą czerwoną lotnię. Używają jej, by wzbić się w powietrze i wyruszają na poszukiwanie Jenninga i Beverly. To bardzo ryzykowny lot, podczas którego nasi bohaterowie ledwo unikają kilku katastrof. W międzyczasie Jennings dociera do elektrowni atomowej, by wchłonąć jeszcze więcej energii. Jakby spojrzeć, zaczyna przypominać Godzillę. Mężczyzna wchodzi do reaktora, ładuje się do maksimum i wraca do związanej Beverly.
Howard i Phil przepędzają wszystkich myśliwych polujących na kaczki i również ruszają do laboratorium. Ktoś ich dostrzega, a przewód paliwowy lotni zostaje przestrzelony, ale Philowi udaje się go naprawić i kontynuują lot. Niestety, policja jest im na ogonie. Skrzydła ich lotni zostają rozerwane i kończą podróż, lecąc na niej jak na motorowerze, lądując awaryjnie prosto w rzece. Howard nie umie pływać, ale Phil go ratuje. Jennings dociera do laboratorium jako pierwszy, używając swoich supermocy, pozbywa się strażnika i wysadza wszystkie pojazdy na swojej drodze. W laboratorium Jennings przywiązuje Beverly i przygotowuje się do aktywacji spektroskopu, by wszczepić w ciało młodej kobiety kolejnego, mrocznego władcę. Howard i Phil docierają do laboratorium i znajdują specjalne urządzenie zwane neutronowym dezintegratorem. Spektroskop zaczyna namierzać swój cel, a w tym momencie Howard i Phil pojawiają się przy Jenningu ze swoim cudownym urządzeniem. Mroczny władca używa swojego radioaktywnego oddechu i laserowego wzroku, ale Howardowi udaje się aktywować neutronowy dezintegrator i wypędzić istotę mrocznego władcy z ciała Jenninga. W tej chwili mroczny władca pokazuje swoją prawdziwą formę. Widzimy obrzydliwe stworzenie przypominające gigantycznego, demonicznego skorpiona. Mroczny władca chwyta ludzi i Howarda swoimi mackami i aktywuje spektroskop. Za cztery minuty mają tu przybyć inni kosmici. Howardowi udaje się uwolnić i ponownie aktywuje neutronowy dezintegrator. Tym razem potężny laser całkowicie niszczy mrocznego władcę. Do przybycia obcych została tylko minuta, a Howard zdaje sobie sprawę, że nie ma innego wyjścia, jak tylko zniszczyć spektroskop, by powstrzymać kolejnych mrocznych władców przed dostaniem się na Ziemię. Rozumie, że już nigdy nie wróci na swoją rodzinną planetę, ale jest gotów poświęcić własne szczęście dla ukochanej Beverly. Howard decyduje się zostać na Ziemi. Teraz jest nowym menadżerem zespołu Cherry Bomb, w którym występuje Beverly i dołącza do nich na scenie. Ten kaczor to nie tylko superbohater i wybawca naszej planety, ale też bardzo odjechany gitarzysta.